Siema, zapomniałem jeszcze powiedzieć, o czym ten kanał będzie. Głównie ten kanał będzie o takich moich spostrzeżeniach, moim życiu i tak dalej, żeby wam pokazać, jak to działa, jak wyjaśniać i tak dalej. Tak jak tamten short, co nie? Giga szybko streszczone, jak właśnie zaplanować dzień, w jakich krokach, co mi pomogło, co nie pomaga w ogóle. Bo też oglądałem kilku youtuberów i tak dalej. Jeden mówi tak, drugi tak i nie wiadomo, o co chodzi. A wydaje mi się, że trochę łatwiej to będę mógł przedstawić. Można powiedzieć, że to będzie taki bardziej samorozwój, coś tego typu. Będę też pokazywał od mojej jakby strony biznesowej, coś tam robię, co nie. Też będę pokazywał, jak to działa i będę też pokazywał, jak ulepszyć to może. Też będę dużo przykładów dawał i takich, żeby nie marnować bardziej czasu, co nie? Żeby tak jednak wybustować się, żeby osiągnąć coś więcej, po prostu. Takie moje spostrzeżenia i tak mniej więcej jak ja robię, to postaram się to przekazać, może się uda. Więc no, do następnego. Nie wiem, kiedy będzie short następny, ale jak będzie, to będzie.